Siemanko, dzisiaj wam pokażę Stella Arcana. Jest to RPG z otwartym światem 3D. Na razie mamy closed beta. Nie wiem dokładnie, kiedy będzie open beta i kiedy jest premiera gry, ale już dziś wam przedstawię ten tytuł, jak się prezentuje. Leci, leci, jest jakiś kapitan. 5 postaci do wyboru. Co my tu mamy? Holy Priest, Shadow Assassin, Omni Warrior. A zagramy sobie Shadow Assassinem. Zobaczmy, jak to będzie w grze wyglądało. Czy jakiś autoplay nam dadzą, czy po prostu samemu. Możemy nawet sobie Zodiaka zmienić. I Enter. Jak widać, gra jest animowana.
That's the ultimate goal of this trial, a gobbler. Defeat it to prove yourself worthy of joining the Holy Sanctum.
Pisało, że niby otwarty świat gra posiada. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kamera na razie 2,5D z tego, co widzę.
That's the goal of this quest. The eternal star swallowed by that gobbler. Fel's astro chart is now full.
Prolog do przejścia.
We've arrived at the target. Let's storm in from above.
No dobra, idziemy. Ło. Bez zastanowienia wskoczył. I na bańkę. A nie, wylądował telemarki.
I'll head off now.
Warrior już tam wiruje. O, i zniknie. Grzybki. Grzybki halucynki do pobicia.
New piece of equipment. Put it on.
Tak jest, uciekać, uciekać, krabiki.
Help! I'm trapped!
Jakiegoś skilla dostaliśmy, no to my.
Judged it too soon and got captured.
Kloniste klony jutsu.
No i łapiemy jakby do jakiegoś pokebola.
This way. Catch up with them soon.
<laughs> Mamy swój Pokémon.
I'm already here.
The Soul Star is down. This will make you aiming the Soul Star Stone to become more powerful.
I co z nim tutaj zrobimy? Dawaj.
Tap the quest box to continue.
Dobra, gdzieś tam wszedł do naszego drzewka jakiegoś tam skilli czy mocy. Nazdrapiemy się po szparagu.
Wow, what a huge chest.
Open, open.
New weapon.
Quest complete. Jakoś tam na razie nie ma autoplay, tylko jak klikamy na quest, to jest auto tracker. Sam nam leci do misyjki następnej.
There's meat in If we cook it this go and fetch some firewood.
Ale wiadomo, no to jest prolog. Ale pewnie po prolog będzie to samo.
We're going to disguise ourselves as monsters. We mustn't do anything to alert them.
No, przemieniłem się jakieś gobliny.
That smell like Jed
Hey!
Uga buga. Klan. Jakichś małych ludków.
Scram! Out of the way! I want to take a look at the new baby.
O, zapałeczka. Będzie boom.
Yeah.
Jeb.
Not good! Spies!
Jeb, ze skilla.
Let's go! Let's go! I want to destroy those dastardly gobblers! I'll leave the minions to you!
<laughs> Wskakiwać, wskakiwać. Jeb.
Hi!
Wystrzeliło nas. O, jakiś bosik.
I'll keep it busy and protect you guys!
Jeszcze nie wstał, a my już go tłuczemy. Dobrze.
Huh? Look, you damn fiends!
Jeb, sklonu.
You must really want to die!
Uciekać, uciekać.
Nature's venom
Myk ze skilla, ciach. I boss pokonany.
Look! The eternal star within you will help you sense other stars more easily. I'm sending you to carry out this quest.
To chyba jakiś tam prolog. Tak, wykonany. Kamerka, no oczywiście, że 3D. Żadne tam 2,5D.
I'm Lilina. Tim's a good friend of mine.
Chapter pierwszy. Stworki przypominające troszeczkę te Pokemony. O, jakieś bulbazaury wyszły.
Thank you. Thank you so much for saving Tim.
O, nieś mnie na tacy, jak króla.
Tim's my... I don't have memories of what happened as a child.
Dobrze.
All I can remember is being carried back by Lilina. Everyone at the manor is so good to me. I get to eat so many wonderful things every day. Oh, hey, it's time for dinner.
Jakby jakiś kamień do zbroi można byłoby wkładać i podnosić to umiejętności, z tego co widzę.
Hey, alas, this isn't the only problem. Speak. Our forebears told that the Mountain King trapped the fiery magma beneath the ground, ensuring the valley's safety.
Jakiś kot. Nasz guru pewnie jakiś. Do modlenia się do niego.
Can anyone help? If you're willing, the earthquakes have left everyone scared to death.
Pogadali, pogadali, questik complete.
A lot of people have problems you could probably help with. The stains on the statue just can't be wiped clean.
W opisie będą linki do pobrania, żeby wejść na przykład w Closed Beta, jak będziecie zainteresowani.
Big, enormous Porktail Cat did it, but no one believed me.
Tak samo będzie link do naszego Playstora. Kiedy gra wyjdzie po premierze, to będzie oczywiście do pobrania.
That night,
Jak na razie trwają zamknięte testy. Chociaż są tak zamknięte, że może każdy w nie wejść. Ja tylko pobrałem i od razu weszło. Bez żadnych VPN-ów czy tam innych rzeczy.
Germain's tool shop has some pretty bizarre inventions.
Gra, jeżeli chodzi o sam automat gry,
Here, I picked up this fur ball.
Open your skill screen. You can upgrade your skills.
taki, no nie różni się nic innego od innych gier.
Upgrade your skills and see what happens.
Graficznie w sumie też nie. Żadnych tam jakichś rewelacyjnych nowości nie widać. Graczy w sumie też tak patrząc nie widać. Zresztą jak ktoś tam jest chyba na moncie. Jakimś lwie. Jo, coś tam było, widać kogoś.
Thanks for everything. As for what its purpose is, I guess only the fork-tailed cat knows. This is a fork-tailed translator I invented, which can translate their language.
Level 7 wbity, questik oddajemy. O, są, jest jakiś gracz, jest jakiś hunter.
Thank I do. I just discovered the forktails outside the village.
Jakaś kluska biega za nim.
Looked like they were eyeing up the statue.
Pewnie jak mi się jajo wykluje, to też będzie jakaś klucha biegała.
Actually, I have. Wait, wait! I just finished repairing the human cannon. Want to try it out? You just climb inside and then boom! You're flying through the air after that forktail.
Teleport, boom. Znowu z tego, z działka. Quest rzuć kamieniem albo rybą, nie wiadomo czym. To jakieś kotki.
The statue seems to have gotten clean.
No, kotki biją. Jeb, wracać do matki. O, i matka przyszła, wilku mowa. Kot z dwoma ogonami.
The sprite egg has hatched. Let's welcome our new friend.
I cyk, jajo do otwarcia. A to pierw cię pokonam. Czy jesteś zadowolony z gry? Satysfakcja na pewnym poziomie. Wypad, jeszcze się nie wypowiem. O, i mam kluchę.
Show more functions. Open the sprite screen.
Że jakieś tam pety i mounty są w tej grze,
Make a sprite follow you. Tap the sprite wheel. Equip a sprite.
które też mają swoje skille.
Tap to install sprite.
Dają nam moc, 3,5 tysiąca już mocy.
Open your backpack. Switch to the Soul Star Stone. Inlay the Soul Star Stone to become more powerful.
No dobra, klikamy na questik, autotracker poleci. Upgrade skilli. No tutaj co? Paluchem połączymy. Poszło.
I remember I was suddenly very sleepy, and then everything went black. And nothing.
Skill mojego peta.
What? Why is there a piece missing from the statue?
Obijanie pupą. Dobra, moi mili. Zapraszam do oglądania do końca materiału.
The potion will increase your sensitivity so that you'll be able to see.
Zostawcie łapę w górę. W komentarzu napiszcie, czy będziecie grać, czy może już gracie. Może dopiero zamierzacie zagrać. Zostawcie subika. No i jak mówiłem wcześniej, oglądajcie do końca. Siemanko, hej.
Passerby. There's a steam vent in the center of the valley that might hold some clues. Do you think you could climb to the top of the mountain and take a photo of the vent from up there?
Picture? Continue your adventure.
Let's take a look. That grass is moving. Quick, catch the eavesdropper.
It's me, it's me. I've just remembered. The Mountain King once looked after me in the...
The mountain... I'll request reinforcements from the Holy Sanctum, but you need to try. This is our chance to rouse the Mountain King. As long as we can get all the ingredients we need, it shouldn't be too hard to make.